Afast, czyli pierwsza w Polsce bezpłatna aplikacja dla osób z afazją, już działa. Jest dostępna dla każdego od ręki, w każdym miejscu, a do tego nie wymaga instalacji. Jedyne, czego potrzebujesz, to dostęp do internetu. Aplikacja znajduje się pod adresem www.afast.pl. Logopeda lub pacjent może zalogować się na dowolnym urządzeniu, telefonie z dostępem do internetu, tablecie lub komputerze i znajdując się w dowolnym miejscu uzyskać dostęp do swoich danych. Afast. Jak to działa? Logopeda rejestruje się i zakłada konto dla siebie i pacjenta. Następnie układa pacjentowi dobraną indywidualnie terapię w zależności od stopnia i rodzaju afazji. Dane do logowania przekazuje pacjentowi oraz przedstawia, jak działa program.
Poniedziałek. Czwartek.
Od tej pory afatyk ma możliwość samodzielnie ćwiczyć w domu lub w innym miejscu sprzyjającym rehabilitacji. W międzyczasie logopeda może na bieżąco sprawdzać postępy swoich pacjentów, modyfikować im terapię oraz odkrywać nowości w aplikacji, do których dostęp nie wymaga aktualizacji programu. Nad udoskonaleniem aplikacji oraz dodawaniem nowych elementów cały czas pracuje grupa specjalistów.